Diety odchudzające. Którą z nich wybrać? Diet odchudzających jest naprawdę wiele. Co jedna to lepsza i każda z nich oferuje jeszcze lepsze rezultaty. Dzięki tej diecie schudniesz 5 kg w tydzień, a dzięki tej 20 kg w 3 miesiące. Liczby robią naprawdę dobre wrażenie, a osoby, które korzystały już z tych wszystkich diet odchudzających, prześcigają się w ilości zastosowanych kuracji, które zawsze kończą się tym samym. Chyba każdy z nas zna przynajmniej jedną osobę, która stosowała już dosłownie wszystko. A jak była otyła? Tak otyła jest nadal i totalnie nic się nie zmieniło. Zatem która z diet jest najlepsza? Powiem Ci to wprost i najlepiej by było, gdybyś wziął to sobie do serca. Żadna. Każda dieta odchudzająca jest skazana na porażkę, ponieważ da Ci jedynie chwilowy efekt. Ponieważ 90% ludzi nie jest w stanie utrzymać systematyczności tych diet, gdyż są one po prostu zbyt wymagające, zbyt restrykcyjne. Większość ludzi sobie z tym nie daje rady i stosuje te diety powiedzmy miesiąc, 2 miesiące, czasami pół roku, ale przychodzi moment, w którym nie dają rady i wracają do swoich starych nawyków, a w związku z tym waga też wraca. I warto tutaj też dodać, że takie szybkie rozwiązania, które dają Ci szybki efekt, z reguły negatywnie odbijają się też na Twoim zdrowiu. Jakie w takim razie jest rozwiązanie? Zacznij myśleć jak odpowiedzialna, rozsądna osoba. Zrozum pierwsze, co powoduje to, że Ty jesz, a potem postaraj się wyeliminować przyczynę Twojego problemu. Niemal zawsze za problemy z nadwagą odpowiedzialna jest obciążona i spowolniona wątroba. Tak, problem z nadwagą to jest zazwyczaj kwestia zdrowotna, a nie kwestia tego, że ktoś po prostu za dużo je. Są oczywiście przypadki osób, które faktycznie obżerają się naprawdę tak potężnie i pochłaniają ogromne ilości jedzenia, jednak to jest zdecydowana rzadkość i wtedy raczej mówimy o osobach, które naprawdę mają gigantyczną nadwagę. Natomiast większość ludzi odżywia się raczej normalnie, czyli nie ma tutaj jakichś gigantycznych ilości jedzenia. Kwestia jest tylko tego, że to jedzenie jest po prostu niezdrowe. Ja podchodzę do tego zupełnie inaczej. Wszystko, co robię i wszystkie e-booki, które można kupić w moim sklepie, są ukierunkowane na budowanie zdrowia i leczenie chorób. Nie uznaję drogi na skróty, ponieważ wiem, że to się nigdy nie udaje. Dlatego wszystkie e-booki, które stworzyliśmy wraz z żoną, są prozdrowotne. Zarówno e-booki z przepisami oraz kurs samoleczenia, który pozwala pozbyć się nawet tych najcięższych chorób, które zazwyczaj uznawane są przez medycynę jako te nieuleczalne. Jaka filozofia jest w tym, żeby stosować dziesiątki rozwiązań, które nie działają, skoro możesz to zrobić raz a dobrze, poświęcić się i osiągnąć efekt, którego pragniesz? Zamiast skupiać się na zrzucaniu zbędnych kilogramów, to lepiej skup się na tym, żeby naprawić wątrobę i ogólnie całe Twoje zdrowie. Jeśli to zrobisz, to waga sama zacznie spadać. Będzie to poniekąd efekt uboczny, jak w tych reklamach suplementów na zdrowie, że weźmiesz jakiś suplement, a efektem ubocznym będzie zrzucenie wagi. No, <laughs> można oczywiście liczyć na takie suplementy, ale z doświadczenia wiem, że jeżeli tego porządnie nie zrobisz, to raczej nie ma co liczyć na cud. Ja mam osobiście jedną zasadę w życiu. Jeśli coś robisz, rób to dobrze, albo nie rób tego wcale. Nie ma sensu odwalać fuszery w jakimkolwiek aspekcie naszego życia. Tak więc dieta odchudzająca to dieta prozdrowotna. Nie musisz odmawiać sobie jedzenia, nie musisz wchodzić na deficyt kaloryczny, nie musisz przechodzić na dietę ketogeniczną i odmawiać sobie różnorodności jedzenia. Wystarczy, że zadbasz o to, aby to, co jesz, wspierało Twój organizm.
Żeby dawało Ci zdrowie, dawało Ci życie, dawało Ci energię. To, co masz na talerzu, bezpośrednio przekształca się na stan Twojego zdrowia. Jeśli nie wiesz, jak się samemu za to zabrać, to mogę Ci z ręką na sercu polecić mój kurs samoleczenia, który znacząco pomoże Ci zabrać się do tego tak, jak należy. Nie tylko pomoże Ci w problemach zdrowotnych, jeśli takie masz, ale także pomoże Ci uniknąć tych chorób w przyszłości. Jest też, można powiedzieć, taką apteczką w każdym domu, ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda, a zawsze warto go mieć gdzieś tam pod ręką. Zawsze się może zdarzyć, że ktoś w rodzinie zachoruje na jakąś chorobę, a ten kurs daje konkretne rozwiązania. Protokoły żywieniowe pozwalające pozbyć się niemal każdej jednostki chorobowej oraz plan żywieniowy, który podpowie Ci, co możesz jeść. Natomiast idealnym uzupełnieniem tego kursu są nasze e-booki z przepisami, gdzie znajdziecie ponad 100 przepisów na prozdrowotne dania. Tak więc jeżeli potrzebowalibyście takiej pomocy, to zostawiam Wam w opisie link do naszego sklepu. To tyle z mojej strony. Jeżeli filmik się spodobał, to koniecznie podzielcie się nim z innymi. No i życzę Wam miłego dnia.